Po prawie dwutygodniowej przerwie powracam do ćwiczeń fizycznych i takie zwykłe pompki sprawiają mi pewien kłopot i wysiłek. Czuję przy nich każde włókno mięśniowe, najszersze grzbietu. Była to trzecia seria i dlatego poszło to sprawniej, bo mięśnie się rozciągnęły. Niestety wiek wymaga zwykłych takich ćwiczeń, nie trzeba się silić na wielkie ciężary.